Do you believe in fate?
Wierzysz w przeznaczenie? Nie.
No.
Why not?
Dlaczego?
Because I don't like the idea that I'm control my life.
Nie podoba mi się pomysł, że coś rządzi moim życiem.
I know exactly what you mean.
Doskonale cię rozumiem.
Let me tell you why you're here.
Wyjaśnię ci, czemu tu jesteś.
You're here because you know something.
Sprowadziłem cię, bo o czymś wiesz.
What you know you can't explain.
Nie umiesz tego wytłumaczyć, ale to czujesz.
But you feel it. You felt it your entire life.
Przez całe życie miałeś przeczucie, że z tym światem coś jest nie w porządku.
There's something wrong in the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind.
Nie wiesz co, ale dręczy cię to i doprowadza do obłędu. To przeczucie sprowadziło cię do mnie.
It is this feeling that has brought you to me. Do you know what I'm talking about?
Wiesz, o czym mówię?
The Matrix?
O Matrixie.
Do you want to know what it is?
Chcesz wiedzieć, co to jest?
The Matrix is everywhere. It is all around us.
Matrix jest wszędzie.
Even now, in this very room.
Otacza nas ze wszystkich stron, nawet tu i teraz.
You can see it when you look out your window or when you turn on your television.
Widzisz go wyglądając przez okno i włączając telewizor.
You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes.
Czujesz, gdy idziesz do pracy czy do kościoła, gdy płacisz podatki.
It is the world that has been put before your eyes to blind
To świat, który postawiono ci przed oczami, by przesłonić prawdę.
What truth?
Jaką prawdę?
you. That you are a slave.
Że jesteś niewolnikiem.
Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste.
Jak wszyscy inni urodziłeś się w kajdanach, w więzieniu, którego nie możesz poczuć ani dotknąć, w więzieniu umysłów.
Prison. Unfortunately, no one can be told what the Matrix is.
Niestety nie da się wytłumaczyć, czym jest Matrix.
You have to see it for yourself.
Sam musisz się przekonać.
This is your last chance.
To ostateczna decyzja, potem nie będzie odwrotu.
After this, there is no turning back. You take the blue pill.
Jeśli weźmiesz niebieską, obudzisz się we własnym łóżku i uwierzysz, w co zechcesz.
The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland.
Jeśli weźmiesz czerwoną, zostaniesz w krainie czarów i pokażę ci, dokąd prowadzi królicza nora.
And I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth.
Pamiętaj, że mogę ci zaoferować prawdę i nic ponadto.
This is the construct.
To jest konstrukt, nasz program ładujący.
It's our loading program. We can load anything from clothing to equipment, weapons,
Możemy tu wykreować wszystko. Ubrania, wyposażenie, broń, symulacje treningowe, czego dusza zapragnie.
training simulation, anything we need.
Right now, we're inside a computer program.
Jesteśmy w programie komputerowym?
Is it really so hard to believe?
Tak trudno w to uwierzyć?
Your clothes are different, the plugs in your arms and head are gone.
Jesteś inaczej ubrany, gniazda w głowie i rękach znikły, masz inną fryzurę.
Your hair has changed. Your appearance now is what we call residual self-image.
Nazywamy to podstawowym ego.
It is the mental projection of your digital self.
Jest to mentalna projekcja twojej cyfrowej jaźni.
This
Więc to nie jest rzeczywiste?
What is real?
Co to znaczy?
How do you define real?
Jak zdefiniujesz rzeczywistość?
If you're talking about what you can feel, what you can smell and taste and see, then real is simply electrical signals interpreted by your brain.
Jeśli rzeczywiste jest to, co określasz dotykiem, węchem, smakiem i wzrokiem, to prawdą są impulsy elektryczne przetwarzane przez twój mózg.
This is the world that you know.
Ten świat znasz, taki jaki był pod koniec XX wieku.
The world as it was at the end of the 20th century. It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call the Matrix.
Dziś istnieje tylko jako neurointeraktywna symulacja, którą nazywamy Matrixem.
You've been living in a dream world, Neo.
Żyłeś w świecie złudzeń.
This is the world as it exists today.
Prawdziwy świat wygląda tak.
Welcome to the desert.
Witaj na pustyni rzeczywistości.
We have only bits and pieces of information, but what we know for certain is that at some point in the early 21st century, all of mankind was united in celebration.
Poznaliśmy tylko strzępy informacji. Wiemy, że na początku XXI wieku ludzkość ogarnęła euforia.
We marveled at our own magnificence as we gave birth to AI,
Popadliśmy w samozachwyt, bo stworzyliśmy SI,
AI.
sztuczną inteligencję.
You mean artificial intelligence.
a singular consciousness that spawned an entire race of machines.
Cyfrową świadomość, która zapoczątkowała całą rasę maszyn.
We don't know who struck first, us or them, but we know that it was us that scorched the sky.
Nie wiadomo, kto uderzył pierwszy, my czy one. Ale to my zasnuliśmy niebo dymem.
At the time, they were dependent on solar power, and it was believed that they would be unable to survive without an energy source as abundant as the sun.
Maszyny napędzała energia słoneczna. Uznano więc, że nie przetrwają bez jej dopływu. Nasza cywilizacja zawsze była zależna od maszyn.
Throughout human history, we have been dependent on machines to survive.
Najwyraźniej los bywa złośliwy.
Fate, it seems, is not without a sense of irony. The human body generates more bioelectricity than a 120-volt battery and over 25,000 BTUs of body heat.
Ludzkie ciało wytwarza tyle prądu, co duży akumulator. Wydziela też ciepło. Maszyny wykorzystują nas jako źródło energii.
Combined with a form of fusion, the machines had found all the energy they would ever need.
There are fields now, endless fields, where human beings are no longer born.
Są na ziemi bezkresne pola, gdzie ludzie się nie rodzą, lecz są uprawiani.
We are grown. For the longest time, I wouldn't believe it.
Kiedyś i ja w to nie wierzyłem, póki nie zobaczyłem ich na własne oczy.
And then I saw the fields with my own eyes. Watched them liquefy the dead so they could be fed intravenously to the living.
Zwłoki przetwarzane są na dożylny pokarm dla żyjących.
And standing there, facing the pure, horrifying precision, I came to realize the obviousness of the truth.
Widząc przerażającą precyzję maszyn, pojąłem wreszcie, jaka jest prawda.
What is the Matrix?
Czym jest Matrix?
Control.
Władzą.
The Matrix is a computer-generated dream world, built to keep us under control
To cyfrowy świat stworzony, by nad nami panować i zmienić ludzi
in order to change a human being into this.
w to.
No.
Nie.
I don't believe it.
Nie wierzę.
It's not possible.
To niemożliwe.
I didn't say it would be easy, Neo.
Nie mówiłem, że to będzie łatwe.
I just said it would be the truth.
Obiecałem ci tylko prawdę. Przestań.
Let me out!
Wypuść mnie.
Let me out!
Chcę stąd wyjść.
The Matrix is a system, Neo.
Matrix to system.
That system is our enemy.
Ten system jest naszym wrogiem.
When you're inside, you look around, what do you see?
Gdy znajdziesz się wewnątrz i rozejrzysz się, kogo zobaczysz?
Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save.
Biznesmenów, nauczycieli, prawników, stolarzy. To umysły ludzi, których próbujemy ratować.
But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy.
Ale zanim to zrobimy, są częścią systemu, a zatem naszymi wrogami.
You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged.
Musisz wiedzieć, że większość nie jest gotowa do odłączenia.
And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it.
Wielu jest tak mocno związanych z systemem, że walczą w jego obronie.
Were you listening to me, Neo?
Słuchasz mnie, czy gapisz się na kobietę w czerwonej sukni?
Or were you looking at the woman in the red dress? I was... Look again.
Spójrz jeszcze raz.
Freeze it.
Zatrzymaj.
This isn't the Matrix?
To nie jest Matrix?
No.
Nie.
It's another training program designed to teach you one thing.
To program treningowy, który ma cię nauczyć, że każdy oprócz nas może być jednym z nich.
If you are not one of us, you are one of them. What are they? Sentient programs.
Kim oni są? Świadomymi programami.
They can move in and out of any software still hardwired to the system.
Mogą się dowolnie przemieszczać, ale zawsze są zintegrowani z systemem.
That means that anyone we haven't unplugged is potentially an agent.
To znaczy, że każdy nieodłączony jest potencjalnym agentem.
Inside the Matrix, they are everyone, and they are no one.
W Matrixie mogą być w każdym i w nikim.
We have survived by hiding from them, by running from them.
Jak dotąd tylko przed nimi uciekamy.
But they are the gatekeepers.
Są dozorcami.
They are guarding all the doors, they are holding all the keys, which means that sooner or later, someone is going to have to fight them.
Strzegą wszystkich wrót i mają do nich klucze. A to znaczy, że prędzej czy później ktoś będzie musiał z nimi walczyć.
Someone.
Ktoś?
I won't lie to you, Neo.
Nie będę cię okłamywał.
Every single man or woman who has stood their ground, everyone who has fought an agent has died.
Wszyscy, którzy walczyli z agentami, zginęli, ale choć inni przegrali, ty zwyciężysz.
But where they have failed, you will succeed. Why? I've seen an agent punch through a concrete wall.
Dlaczego? Widziałem agenta, który przebił betonową ścianę.
Men have emptied entire clips at them and hit nothing but air.
Można do nich strzelać, ale nikt jeszcze nie trafił.
Yet their strength and their speed are still based in a world that is built on rules.
Mimo to ich siła i szybkość opiera się na obowiązujących prawach, dlatego nigdy nie będą lepsi od ciebie.
Because of that, they will never be as strong or as fast as you can be.
What are you trying to tell me?
Co to znaczy?
That I can dodge bullets?
Że mogę uchylać się przed kulami?
No, Neo.
Nie, Neo.
I'm trying to tell you that when you're ready,
To znaczy, że gdy będziesz gotów, nie będziesz musiał.
you won't have to.